War. War never changes. In the year nineteen forty-five, my great-great-grandfather, serving in the army, wondered when he'd get to go home to his wife and the son he'd never seen. He got his wish when the U S ended World War Two by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki. The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon, but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers. But then, in the twenty-first century, people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages of every major resource. The entire world unraveled. Peace became a distant memory. It is now the year twenty seventy-seven. We stand on the brink of total war, and I am afraid. For myself, for my wife, for my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war, war never changes. Wojna nigdy się nie zmienia.
Zrobisz dzisiaj prawdziwą furorę w hali weteranów, kochanie.
Tak sądzisz?
Nie mam wątpliwości. A teraz szykuj się i odklej już od tego lustra.
Jasne.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowej serii, w pierwszym odcinku Fallout cztery z polskim dubbingiem. Ja już nie będę nic przedłużał, wkręćmy się w tą całą historię i przeżyjmy to razem.
Cały świat Bethesdy do naszej dyspozycji. Przeżyjemy to po polsku. Zapewne wielu was zna już Fallouta.
O, dzień dobry panu. Pańska kawa. siedemdziesiąt osiem i pół stopnia Celsjusza. Idealnie zaparzona. Do tego dzisiejsza gazeta. Przed chwilą dostarczona.
Dzięki, Codsworth.
Oczywiście, proszę pana.
Grognak barbarzyńca i dżungla nietoperzowych dzieci. Mój ulubiony.
Ten świat przed całym wybuchem wojny wyglądał naprawdę jak lat trochę z osiemdziesiątych lat, dziewięćdziesiątych, ale miało to swój urok.
O, zdaje się, że ktoś zrobił kupę. Zaraz zajmę się małym Seanem.
Wiesz, wcześniej się niepokoiłam, ale Codsworth doskonale radzi sobie z Seanem.
Hej, kochanie.
Trudno uwierzyć, że już prawie Halloween. Muszę skończyć przebranie dla Shauna.
Prawie spokojny popołudnie, można by rzec, czuć, aby coś wisiało nawet w powietrzu. Co mamy w lodówce? Nuka-Cola, to coś a la nasza Coca-Cola oczywiście.
Nuka-Cola. Dobrze schłodzona.
Możesz otworzyć? To pewnie ten akwizytor.
O, to ktoś puka.
Przychodzi do ciebie codziennie.
Rysiu, akwizytor? Tak czas P.
Dzień dobry, tu Vault-Tec.
Dzień dobry.
Naprawdę dobry, czyż nie? Proszę tylko spojrzeć na to niebo. Niezmiernie się cieszę, że możemy w końcu porozmawiać. Starałem się o kontakt od wielu dni. Zapewniam, że to sprawa najwyższej wagi.
A może wcale nie chcę z panem rozmawiać?
Och, zapewniam, że jest inaczej. Wiem, że jest pan zajętym człowiekiem. Nie będę więc zabierał panu wiele czasu. To w końcu cenny towar. Pragnę tylko poinformować, że za zasługi dla naszego kraju wasza rodzina otrzymała miejsca w lokalnej krypcie oznaczonej numerem sto jedenaście.
Jesteśmy weteranem wojennym, to wiemy na pewno. I mamy miejsce w krypcie. Brzmi świetnie.
Brzmi świetnie.
Och, tak właśnie jest. Proszę mi wierzyć. Macie już państwo nawet pozwolenie na wejście w przypadku nieprzewidzianego, totalnego atomowego zniszczenia.
Muszę zniszczenia.
Tylko zweryfikować kilka informacji. I to wszystko!
Dajmy sarkazm, że nie jesteśmy tacy... O.
Nie mogę się doczekać końca świata.
Haha, tak trzymać.
<laughs>
Zobaczmy więc.
Okej, no to nazwiemy się Cool, jak w filmie, prawda?
E, Okej, siłę. No to siłę myślę, że damy na pięć. Percepcję na trzy. Inteligencja na pewno trzeba być wysoką. Charyzma też dosyć duża, bo był aktorem w tym. Ten cztery. No, szczęście na poziomie zerowym. Okej.
Cudownie! A więc zrobione. Muszę tylko zanieść wszystko do krypty. Gratuluję zabezpieczenia swej
Jeszcze raz dziękuję.
Hej,
przyszłości.
Na razie.
zapewniamy sobie spokój ducha. To chyba warte odrobiny papierologii. Nie sądzisz?
Jeśli to dla ciebie i Shauna, żadna cena nie jest zbyt wysoka.
Dobra odpowiedź.
Czasami mi się udaje.
O, ty płaczę.
Sean jest już przewinięty, ale za nic nie chce się uspokoić. Zdaje się, że potrzebuje nieco ojcowskiego ciepła, którym tak szczodrze go pan obdarza.
Słyszałeś, co mówi Codsworth. Idź.
To już idziemy. Trzeba przyznać, że ten dubbing jest naprawdę bardzo dobrze zrobiony.
Pozwolę sobie powiedzieć.
Wiadomo, że jest to sztuczna inteligencja, ale brzmi to dobrze.
Sean potrzebuje uwagi.
Warto wspomnieć, że dubbing jest wykonany przez polskiego twórcę VOXALTER.
Chłopcu potrzebna jest ojcowska opieka.
Link do kanału tego twórcy jest w opisie. Zachęcam i polecam. Naprawdę świetna robota.
Jak się miewają dwaj najważniejsi mężczyźni w moim życiu?
To z wyjątkiem tej sceny.
Zagraj się z babką!
<laughs>
Uwielbia to!
Okej.
Jak się miewa mój młodzieniec? O wiele lepiej, co? Wiesz, tak sobie myślę, że po śniadaniu moglibyśmy pójść na spacer do parku. Pogoda chyba się utrzyma.
I przegapić transmisję z World Series? Nie ma mowy.
Proszę pana, proszę pani, lepiej, żeby państwo to zobaczyli.
Codsworth, co się stało?
Co się dzieje? Zobaczmy.
A następnie zobaczyliśmy tak błyski, oślepiające błyski. Słychać było eksplozję. Staramy się otrzymać Wygląda na to, że straciliśmy kontakt z innymi stacjami.
Co? Co on O nie.
Otrzymujemy potwierdzone meldunki.
Sobie. Po południu jak każdy inny.
Powtarzam. Mamy potwierdzone meldunki o eksplozjach nuklearnych w Nowym Jorku i Pensylwanii.
Taka informacja. Nawet nie chcę o tym myśleć, co?
Boże.
Dobrze, że możemy chociaż w grze to przeżyć.
O mój Boże.
Musimy uciekać do krypty.
I tylko w grze.
Szybko.
Mam Shauna. Chodźmy.
Dobra, uciekamy. Mój Boże.
Mieszkańcy Sanctuary Hills. Jeżeli jesteście na liście, prosimy natychmiast udać się do krypty sto jedenaście.
To jest ta gra, prawda? Nawet w tym, nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym muszę przyznać, że naprawdę robi jeszcze wrażenie.
Mieszkańcy Sanctuary Hills. Jeżeli jesteście na liście, prosimy natychmiast.
To jakiś absurd. Jestem
Nazwiska nie ma na liście, nie wejdzie.
Nie powstrzymacie
To ten agent, którego widzieliśmy przed wejściem, który był na...
Proszę podejść w przypadku należenia do programu. Win.
Musimy wejść do środka. Jesteśmy na liście.
Niemowlę, dorosły mężczyzna, dorosła kobieta. Dobrze, proszę iść dalej.
Dziękuję.
Powodzenia, proszę.
Panie,
Wy dwoje, zamknij
I niech
Co się stanie z tymi wszystkimi ludźmi za bramą?
Robimy co możemy. Nie zatrzymujcie się!
Dobra. Lecimy dalej.
Na platformę, na środek!
Już prawie jesteśmy. Wszystko będzie dobrze. Kocham was.
My też cię kochamy. O mój Boże.
Trzymajcie się.
Nie może jechać szybciej?
O Boże, Boże, Boże!
Ciężka rzecz.
Udało się. Dotarliśmy. Przeżyliśmy.
Proszę wszystkich o opuszczenie windy i spokojne wejście po schodach.
Proszę się nie martwić. Zaraz rozlokujemy wszystkich w naszym nowym domu. W krypcie sto jedenaście. Lepsza przyszłość.
Więc po prostu
Pod ziemią.
Po schodach na górę.
Nie mogę uwierzyć. Gdybyśmy przybyli choć minutę później.
Nie, nie.
Wszyscy bylibyśmy.
Proszę nie rozmyślać nad takimi rzeczami. Jesteście już bezpieczni.
Vault-Tec dba o każdego. Wszystkich nowych mieszkańców prosimy
Taka ciekawostka, pod caps lockiem mam, możemy sobie włączyć taki powolny chód, spacer, tak?
Proszę iść tędy.
Kobieta i niemowlę.
Większy tryb chodzenia.
Proszę podejść do stolika i wziąć kombinezon. Proszę podejść do stolika. Witam. Proszę tam podejść i wziąć kombinezon.
Niestety bez kombinezonów nie da się iść dalej.
Wyniki są dobre.
Tutaj będziemy spędzać kolejne nie wiadomo ile lat, tak? Nie widząc słońca. Nie jest to... No ale te lepsze to niż nic, prawda?
Dziękuję. Co teraz?
Proszę iść za lekarzem. On pokaże, gdzie się udać.
No dobrze. Proszę trójkę państwa za mną.
Proszę bardzo. Teraz proszę iść korytarzem.
To nasz nowy dom.
O, Na pewno wam się tu spodoba. To jeden z naszych najnowocześniejszych obiektów. Oczywiście nie, żeby pozostałe były kiepskie.
Proszę wziąć kombinezon i kierować się korytarzem.
Wszystko przepadło. Nasz dom. Wszystko, co mieliśmy.
Moi rodzice w Waszyngtonie. O Boże kochanie, a jeśli nie przeżyli?
Będziecie zapieprzać na to całe życie i piętnaście minut w dziesięć
Jak pan
O takich rzeczach powiemy na spotkaniu wstępnym.
tracicie wszystko.
Najpierw musimy zająć się kilkoma sprawami medycznymi.
Dobrze pasuje. Uważasz?
Zaznaczam tylko na liście wchodzące osoby.
Dzięki.
Gotowy na przyszłość, tak?
Tworzycie piękną rodzinę. Mam nadzieję, że uznacie państwo to miejsce za wasz nowy dom.
To wydaje się podejrzliwie.
Proszę tu wejść i założyć kombinezon.
Wszystko będzie. Możesz tu podejść?
I wchodzimy do kapsuły.
Kapsuła dokona dezynfekcji i wyrówna ciśnienie, nim udamy się w głąb krypty. Proszę się
Czas na zupełnie nowe życie.
Okej, czyli trzeba nas tak niby oczyścić.
Mieszkaniec zabezpieczony. Oznaki życia osoby w kapsule w normie. Koniec procedury. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uruchomiono ręczną dezaktywację. Sen kriogeniczny wstrzymany.
To tak, tutaj.
Otwieraj.
Co?
To już koniec? Wszystko w porządku?
Prawie. Wszystko będzie dobrze.
Chodź tu. Nie, to nie, ja go wezmę.
Puść chłopaka. Nie będę powtarzać dwa razy.
Nie oddam wam Shona.
Szlag. Zabieraj dzieciaka i spadamy stąd. Przynajmniej wciąż mamy opcję zapasu.
No, tutaj tam.
Sekwencja kriogeniczna wznowiona.
Ten. Okej, czyli my trafiliśmy do komory kriogenicznej. Prawdopodobnie na pewno kilkadziesiąt lat spaliśmy. I pewnie o to będzie chodziło, dowiedzieć się, o co chodzi.
Błąd krytyczny w układzie kriogenicznym.
Jeżeli chodzi o mnie, nigdy nie przeszedłem tej gry.
Wszyscy mieszkańcy krypty powinni natychmiast opuścić kapsułę.
Kiedyś, kiedyś zrobiłem swoje podejście, ale nawet szczerze mówiąc nie, nie byłem wczuty, nawet nie interesowała mnie fabuła, zobaczyłem gameplay, nie podeszło mi. Byłem też za młody, co prawda.
Błąd krytyczny w układzie kriogenicznym.
Jednak z wiekiem też człowiek zaczyna się otwierać na różnego rodzaju gry, na różnego rodzaju możliwości.
Wszyscy mieszkańcy krypty powinni natychmiast opuścić kapsuły.
No dalej, no dalej, dalej, o Boże. Znajdę winnych i odzyskam Shona, przysięgam.
Zamknij.
Błąd krytyczny w układzie kriogenicznym. Wszyscy mieszkańcy krypty powinni natychmiast opuścić kapsuły.
Teraz zapewne musimy się stąd wydostać.
Błąd krytyczny w układzie Wszyscy mieszkańcy krypty powinni natychmiast opuścić kapsuły. Wykryto uszkodzenie systemu awaryjnego otwierania drzwi. Skontaktuj się z serwisem technicznym Vault-Tec w celu dokonania napraw. Błąd krytyczny
Nie będę was zanudzał tymi wszystkimi protokołami. Jeżeli będziecie chcieli, aby omawiać te protokoły, czytać je, to napiszcie w komentarzu, jak najbardziej możemy to zrobić.
w układzie kriogenicznym. Wszyscy mieszkańcy krypty powinni natychmiast opuścić kapsuły.
Teraz skupmy się głównie na fabule, bo za mało, pewnie mało z was oglądało Fallouta z polskim dubbingiem, a jest to ciekawe przeżycie zawsze. Mimo wszystko gra z polskim językiem, tak? Z polską wersją językową.
Wielkie karaluchy, co to?
Wszyscy mieszkańcy krypty powinni natychmiast opuścić kapsuły.
Co tu się stało? Gdzie są wszyscy? To wszystko, co zostało?
I w końcu mam pistolet. Spoko.
Niezła sztuka. Potem po ciebie wrócę.
Po niego wrócimy, ok. Dobra, otwórzmy te drzwi. Impaki przywracają trzydzieści procent maksymalnego zdrowia. Można to później z tego co kojarzę zmienić, tak jak tego co pamiętam. Okej, wychodzimy. Tak, strzelanie. I tak dalej, i tak dalej. Wziąć na początek zawsze wszystko się przydaje. Prawda, akurat. Tutaj się... Tego co zawsze mnie straszył ten, o! Zawsze tu wyskakiwał, zawsze. To zapamiętałem do dzisiaj, że ten, ten <laughs> właśnie Radrakan mnie straszył zawsze.
To jest nasz komputer, czyli nasze całe menu. Tak, do tego momentu też jeszcze doszedłem. Pip-Boy. Ok. Czyli mamy statystyki specjalne, profity. Ok, tutaj mamy ekwipunek, uzbrojenie, ubiór, wspomagacze, śmieci, modyfikacje. Ok, dane, tutaj mamy nasze misje, tak? Tutaj możemy patrzeć, jaki mamy na aktualny cel zadania. No i mapa. Ok. Ok, to może ekwipunek i jedyne co to uzbrojenie. Dodam sobie tą pałkę tu. Ok. Czas wyjść.
Rozpoczęto sekwencję otwierania drzwi obrotowych. Proszę zachować odstęp.
Tak, nie wiem ile lat minęło. Długo, wszystko jest zardzewiałe. Wyobraźcie sobie tak.
Życzymy miłego powrotu na powierzchnię. Dziękujemy za wybranie firmy Vault-Tec.
Eastman. Tak wygląda świat po wojnie atomowej. Te wszystkie budynki mimo wszystko się zachowały. Myślałem, spodziewałem się takiego kompletnie niczego po wyjściu z czegoś takiego.
Pamiętam, że przeszukiwać wszystko na początku, w każdej jednej grze tak naprawdę, co po prostu to daje nam zawsze jakiegoś boosta, przeszukiwanie. Wszystko na początku jest, jest mało, potrzebujemy wszystkiego tak naprawdę. A i się zauważyłem, że im więcej lutujesz, tym później nie masz problemu, nie latasz, nie szukasz jakiejś śrubki czy czego tamkolwiek, po prostu to masz. Spędzasz trochę czasu. Z drugiej strony też tracisz ten czas lutując, no powoli. Tak mi się wydaje. Mało przyjemne momenty. Biegnijmy. To nasz robot.
Jako żyję i oddycham. Naprawdę? Oczy mnie nie mylą.
Codsworth, wciąż tu jesteś, więc może i inni jeszcze żyją.
Ależ oczywiście, że wciąż tu jestem. Czyż odrobina promieniowania mogłaby zaszkodzić dumie General Atomics International?
Pan nie
Nie wygląda jednak najlepiej. Lepiej, żeby żona nie zobaczyła pana w takim stanie. A swoją drogą, gdzie ona jest?
Ona... zabili ją.
Proszę pana, opowiada pan takie rzeczy. Takie straszne rzeczy. Ja chyba potrzebuję pan jakiegoś zajęcia. Tak, zajęcia, które poprawi panu ten paskudny ostatniej rodzinnej zabawy.
Minęły wieki od naszej humor.
Można by zagrać w warcaby albo w kalambury. Sean zawsze uwielbiał tę grę. Czy on jest gdzieś tutaj? O,
Sean został porwany, ale znajdę go. Odzyskam swojego syna.
jest gorzej niż przypuszczałem. To chyba paranoja wywołana głodem. Obawiam się, że niezbilansowana dieta przez dwieście lat mogła mieć taki efekt.
dwieście lat.
Dwieście lat? Co? Ty chyba...
Okej, więc dwieście lat
Dokładniej nieco ponad dwieście dziesięć, proszę pana.
fridżowaliśmy w lodówce.
Uwzględniając ruch obrotowy Ziemi i niewielkie rozregulowanie mojego chronometru.
Co oznacza dwustuletnie
Stuletnie spóźnienie na obiad. Ha, ha, ha. Może przygotuję przekąskę? Z pewnością kiszki grają marsza.
To się dziwnie.
Codsworth, zachowujesz się trochę dziwnie. Co się stało?
No, no. Och, proszę pana, to było straszne. Dwa stulecia i nikogo, żeby porozmawiać, nikogo, komu można by usługiwać.
Pierwszych dziesięć.
Lat spędziłem.
Próbując utrzymać podłogi dobrze nawoskowane, ale nic nie powstrzyma opadu radioaktywnego przed wdarciem się w panele. O daremności odkurzania zawalonego domu już nawet nie wspomnę. A samochód! Samochód! Jak się poleruje rdzę?
Co wiesz, Codsworth?
Obawiam się, że nic nie wiem, proszę pana. Spadły bomby, a wy uciekliście w takim pośpiechu. Byłem pewien, że pan i pańska rodzina znalazłem jednak tę holotaśmę. Podejrzewam, że pańska żona chciała dać ją panu w ramach niespodzianki. Ale potem stało się, co się stało.
Dziękuję, Codsworth.
Nie ma za co. Już, już. Dość rozczulania się nad sobą. Może przeszukamy razem okolice. Pańska żona i młody Sean mogą się jeszcze znaleźć.
W porządku, prowadź.
Z dumą panu służę.
Warto wejść też tutaj. Tutaj mamy zawsze gazetkę z umiejętnościami.
Świetnie.
Te gazetki dają nam dodatkowe atrybuty w umiejętnościach, więc warto wejść.
Dostrzegam ślady w bandzie.
Taki na starcie. Mały tipek.
Tak. Zakładam, że wszyscy żyją.
Tutaj widzimy, że kolega bezproblemowo sobie poradził.
Nie ma tu nic poza muchami. Zaraz. Czujniki wykrywają domu obok. Proszę za mną.
No. Grubo.
A to tu kryjemy się. O, to nasz. Ewidentnie, a to co tu? A! Tak nie poprawia krążenia oleju jak...
Oj, oj. Ten tak strzelaniu słaby, że ja pierdzielę. Okej. Gruczoł.
Hej, Codsworth.
Pani i młody Sean. Nie ma ich tu.
Nie ma ich tu, nie ma.
Codsworth.
Pani i młody Sean. Nie ma ich tu.
Dzięki, że się starałeś.
Dzięki, że się starałeś, Codsworth.
Eee, nie może się pan poddawać. Co z miastem? W pobliżu jest Concord, którego mieszkańcy próbowali do mnie strzelać zaledwie kilka razy.
Concord.
W Concordzie wciąż są jacyś ludzie?
Tak, choć dość nieokrzesani. Mam przypomnieć drogę? Trzeba opuścić osiedle południowym mostem i minąć stację Red Rocket. I będę strzegł frontu domowego.
Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj kanał. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!